Narodził się w Stanach Zjednoczonych u schyłku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. W Polsce na dobre przyjął się kilkanaście lat temu. Ultimate to stosunkowo młoda, lecz prężnie rozwijająca się dziedzina sportu.
Ultimate to sport drużynowy, w którym rzucamy plastikowym dyskiem frisbee. E, Naprzeciwko siebie stają dwie drużyny, których celem jest tak podawać e, punkt między swoimi zawodnikami, aby złapać go w strefie punktowej i w ten sposób zapunktować.
Tegoroczne Mistrzostwa Polski Ultimate odbyły się w Olsztynku. Nie była to jednak pierwsza impreza Ultimate, którą rozegrano w tym miejscu.
Organizowaliśmy na wiosnę, w maju tego roku, eliminację do mistrzostw. Było fajnie, lokalizacja i cała oprawa, którą udało nam się zorganizować w maju, zaowocowała tym, że zostało nam przyznane organizacja rundy finałowej.
Mistrzostwa rozegrano na stadionie M K S Olimpia Olsztynek. Wzięło w nich udział osiemnaście drużyn z całej Polski. Podczas trzydniowej imprezy rozegrano mecze, na podstawie których wyłoniono zwycięzców pierwszej i drugiej ligi.
No na pewno wrażenia cudowne i emocjonujące. To jest zawsze niezapomniana, niezapomniane przeżycie, przeżyć taki weekend, walczyć o te medale, szczególnie jak te mecze są wyrównane.
Ultimate spodobało się również mieszkańcom Olsztynka, którzy chętnie obserwowali rozgrywki.
Cieszymy się, że coś takiego zadziało się tutaj u nas w Olsztynku. Myślę, że nie jest to jednorazowa impreza, która, a bardziej cykliczna, która będzie się u nas odbywać. My jesteśmy otwarci jako samorząd na takie, e, takie imprezy.
Te nadzieje podzielają również organizatorzy.
Trzymamy kciuki. My zrobimy wszystko, żeby ta impreza na stałe wpisała się w kalendarz i Polskiego Stowarzyszenia Graczy Ultimate, ale również w sportowy kalendarz Olsztynka.
Organizatorem rozgrywek w Olsztynku był klub sportowy Ultimate Frisbee Olsztyn.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.